można być fanom albo podsledownikiem Jezusa Chrystusa i proces dzisiaj Za mną znajduje się stadion, można być tym, jaki własne ma jakąś ulubleną komandę, jaki ma jakiś ulubleny hurt. nie prosto fanom i może w jakiś moment parę yy, począty robić coś innego, ciekawić się czymś innym. I tak samo z sam Zaraz zaczyna się nawchalny rok i możesz sobie dumaty pro różnych swoje obowiązki, duże dobre, pro nauczania, ale jednocześnie zejść zabuty pro e tu duchowość swoją, też, żebyś, no też być bliższa do Jezusa Chrystusa. Możesz być takim fanem e, Jezusa Chrystusa. E, a owin zaproszę nas, żeby my były jego poslidowny kamy, żeby my seriozno widne słysjadło tych widnosyn z nimi. Tou zaochoczj o tebę buty poslidowny kom, jaki istno postawyt Boha na pierwszą misści. Wieien wiernej. Wieny choczę w kodyty w widnosy z Toboju i ty ne nie za, nie zabuwaj proniowo. but jego poslidowny kom. Bądź tym, jaki e, własne postawić jego na pierwszym miejscu w każdej sytuacji ryzyko e, życia. Ole, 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 ole. We are No dobra, a fanom jakiej komandy? No, hmm. może Dynamo Kijów, Dynamo Kijów. No